Dobar dan. No to tak, jest niedziela, ósmego maja. Przeżyłem imprezę z motocyklistami. Z, o kurde, zewsząd w sumie. Z Bośni byli, z Chorwacji gdzieś tam, z głębi, chyba nawet z Albanii. Naprawdę koncert był elegancki, ale dzisiaj coś mnie naszło po prostu, żeby zrobić w końcu pierwszy obiad tutaj. O, jakoś tak się nakręciłem. No i pewnie wielu z Was zastanawia się, co tutaj są za ceny i w ogóle. W sensie ja też lubię te, takie tematy, ale no, nie rozkminiałem. Pojechałem do miejscowego Lidla, e, gdzie sporo produktów jest, jest podobnych albo takich samych jak u nas w Polsce, ale pewnie jesteście ciekawi. E, obiad będzie improwizowany, mm, więc pomyślałem sobie, że tak, no oczywiście promka. Jestem z Polski, hello, no szukamy, szukamy taniości. E, kupiłem na promce mm, ćevapčići, czyli właśnie takie mięso mielone gotowe. To będzie z serem i bekonem, bardzo spoko. Do tego młoda cebulka i mnóstwo szczypioru. Uwielbiam szczypior. Pomidorki, śmietana i do tego zauważyłem genialną po prostu rzecz. Pieczarki w cieście. Nie widziałem czegoś takiego w Polsce, e, więc myślę, że to będzie fajny doda-, dodatek do tego wszystkiego. Zrobimy z tym jeszcze jakiś, jakiś właśnie sos śmietanowy, śmiet, śmietanowy, mhm, śmietanowy. I nie ukrywam też, że kupiłem wino, ale kupiłem je z taką myślą, e, a raczej z praktycznie stuprocentową świadomością, że jest na promce. Zobaczyłem cenę, które, która <laughs> potem okazała się niewłaściwa. <laughs> To wino miało kosztować siedem kun, no ale dobra, nie było drogie. Słuchajcie, za te zakupy zapłaciłem łącznie osiemdziesiąt cztery kuny, czyli jakieś tam pięćdziesiąt, podejrzewam pięćdziesiąt dwa, trzy złote. Tutaj pewnie sobie gdzieś tam wyliczę. Eee, mięcho kosztowało dwadzieścia kun. To całkiem spoko jak na tutejsze ceny mięsa. Eee, panierowane pieczarki siedemnaście kun. Cebula ze szczypiorkiem, naprawdę jest mega. Eee, pięć kun, śmietana pewnie jakieś groszy. Kiselo? Co, ja kisiel kupiłem? Nie no, nie kisiel. E, trzy pięćdziesiąt i dwieście pięćdziesiąt gramów pomidorków za osiem kun. No to powiem wam szczerze, że przy odliczeniu tego w sumie niepotrzebnego wina, ale chyba użyję go do sosu. Mm, no to powiedzmy, że zapłaciłbym, w sensie za samą spożywkę, Oj, matematyka, trudna sprawa. Pozdrawiam, a raczej nie pozdrawiam swoją panią z liceum, która mnie dręczyła i prawie uwaliła mnie. <laughs> Serio. Dobra, osiem. <laughs> To byłoby jakieś pięćdziesiąt cztery kuny, mm, więc nie wiem, trzydzieści złotych? Cena całkowicie spoko. E, miałem też plan, żeby pójść na drona w końcu, żeby ponagrywać Makarską z góry, ale no tak się składa, że pogoda <laughs> jest wciąż zmienna i, i teraz jak jeździłem do sklepu, to kropił taki niewielki deszcz, więc zobaczymy. Myślę, że najpierw zajmę się obiadem, a potem będzie improwizacja. Już zaczyna pięknie pachnieć, ale jak tak patrzę, ile tego jest, to chyba będę miał po prostu obiad na trzy dni z rzędu. A spoko, nic się nie zmarnuje. Ja tam lubię jeść. Obiadek się wciąż robi. Sos zrobiłem na bazie śmietany i zielonego pieprzu, które tutaj znalazłem. Myślę, że będzie ładnie smakować. Potem jeszcze warzywka, te pieczary w cieście. Ale niech to sobie się dusi, a ja niedługo chyba jednak pójdę na tego drona, bo brakuje mi tych ujęć z góry. A zjem sobie później, jak wrócę. Także dzisiaj dzień na totalnym chillu. Dotarłem na taką prawie końcową plażę w, plażę w Makarskiej. Tutaj, jak widzicie, już mój maluszek jest gotowy do startu. <laughs> Taki nic z niego. Trochę się stresuję w sumie, bo dawno latałem. No i jeszcze latanie za granicą jakoś tak, nie wiem, dodaje dodatkowych emocji. Ale fakt faktem jest, zrobiła się taka, no obkręcę się, taka bardzo ładna pogoda. Chmurki nie są takie atrakcyjne, jak na widoki z góry, ale myślę, myślę, że będzie spoko. No, muszę przestać nagrywać, bo do sterowania potrzebny jest mi telefon, więc zapraszam na widoczki z góry.
No dobra, słuchajcie, czas na mój pierwszy, pierwszy obiadek. Tak wyglądają te, muszę zapalić światło. E, tak wyglądają te pieczarki w cieście. Bardzo mi się to podoba. Ja ogólnie uwielbiam gotować. To mnie, to mnie strasznie relaksuje i w sumie ten, ten dzisiejszy pomysł na ten obiad, dawać się do pieca, był mega spontaniczny. Nie interesują mnie tam jakieś, nie wiem, przepisy czy coś. Robię wszystko po swojemu. I powiem szczerze, jeszcze zaraz wejdą warzywka. Będzie elegancko. Mam już pokrojone pomidorki pięknie. Szczypiorek. Jezu, a to będzie dobre! Zapraszam Was na mój pierwszy chorwacki, autorski oczywiście, obiadek. Oczywiście skonsumuję w doborowym towarzystwie mojego kochanego autka, które nie zawodzi. O Jezu, jak to jest dobre. No to jeszcze raz. Pieczary w cieście, ciewapčići w sosie śmietanowo-ziołowym, pomidorki, szczypiorek i minimalny, minimalny widok na morze. Jest niedziela i muszę psychicznie nastawiać się mm, na powrót do pracy jutro, ale nie jest to wielki problem, bo jak widać mam piękny zachód słońca w Makarskiej. E, mam taki w sumie trochę, nie wiem, melancholijny trochę dzisiaj nastrój i w ogóle też przypominam sobie, mm, jak któregoś dnia, kilka dni temu wznosiłem toast i to był jeden z najprostszych toastów, który wznosiłem kiedykolwiek i był to toast po prostu za wolność. I tego wam życzę, żebyście każdego dnia czuli się wolnymi. Bo ja jestem wolny. I wcale nie zapieram jak dyliżans. Fani Wiedźmina trzy wiedzą, o co mi chodzi. Pozdrawiam wszystkich fanów Wiedźmina. <laughs> Ej, słuchajcie, jaki przypał. Wracając, tu jest w ogóle taki zajebisty pustostan, który chciałbym normalnie odkupić, który chyba wyeksploruję któregoś dnia, chociaż tutaj podobno są kamery. I odkryłem gang kotów. Tu jest chyba, nie wiem, z dwanaście kotów. Po prostu chillują wszystkie w grupie. No teraz nie mogę ich więcej namierzyć, ale serio, to jest, to jest niesamowite po prostu. I to są chyba wszystko, to są wszystkie dzikie koty, które tu po prostu chillują. No spójrzcie na to.
One chyba po prostu przejęły ten pustostan. I to mi uświadamia, że powinienem zostać kotem. Że tak się nim czuję. No to jest niesamowite, to jest tak dużo kotów, słuchajcie. I one się praktycznie nie boją. Chodź tu, mała mendo, piękna. No. A. Kurde, wracając z nagrywania tego zachodu słońca, co zajęło trochę czasu, ale myślę, że było warto. Strasznie zgłodniałem, mało dzisiaj jadłem, więc e, zawitałem do takiej bardzo fajnej restauracji, którą mam nadzieję, że nazwę podam za chwilę. Byłem już tutaj i było to naprawdę genialnie, więc yy, biorę w końcu jakieś owoce morza. Chociaż nie jest to dla mnie typowe, bo tak no, mam taki, taki różny układ z owocami morza, ale mam naprawdę na to mega smaka. Zresztą zobaczcie, to jest piękne miejsce. To nawet nie jest w centrum Makarskiej, tylko gdzieś tam obok, bardziej na uboczu, na uboczu. I jest tu przepiękny widok, przepiękny. W Chorwacji i ogólnie na południu Europy często dostajecie najpierw przed głównym daniem yy, pieczywko, bardzo smaczne, plus do tego oliwa lub yy, ocet. Niestety, no, to nie są przejrzyste butelki, więc nie wiem, co jest czym, <laughs> więc będziemy próbować. Więc taki, taka fajna, <laughs> chciałem powiedzieć zakąska, no nie no, jeśli ktoś chla wódę i chce zakąszać, to zaką-, zakąszać? Zakąszać, nie ma takiej litery jak an, głoski w sensie. Jak chce to zakąszać pieczywem, no to brawo. Ja czekam na główne danie. Jejku, jak tu jest pięknie. Cudowne miejsce. Cudowne. Mrr.